Łysy ruchami żonę, kurwa. Ha, byli o wilku mowa właśnie. No hej, ty myszka, co tam?
Hej, myślę, myślę, że jesteś w domu?
Jestem w domu.
Dobrze, ja będę za jakieś dziesięć minut, dobrze?
No, a ja tu jeszcze meczek mam, kochanie.
Wiem, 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 ale ja po prostu, po prostu mówię ci, że będę, bo muszę tam wpaść, a opowiem ci, nie mogę ci powiedzieć, jak to co się stało, ale muszę przyjść.
Dobra, opowiesz mi, to tu mam a, Rasio Mida, buźka, to papa.
Co?
No to czekam, no pa. Kurwa, Rasio Mida napierdoli.
O Jezu!
A, jestem, ja, ja nic nie robię teraz. Kurwa, pierdoli mi, nie, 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 nie wiesz, co się stało, kurwa, nie wiesz, co się stało, to od razu się mówi takie historie, kurwa. Po chuj te wstępy takie robią mi ludzie. Co się stało? Człowiek sobie nie może pograć.
Ojec, może będziesz ojcem.
E, no nie no, bez takich, stary.
Tyle w temacie.
To wtedy musimy, wtedy ten stream będzie trwał z... Codziennie będę streamował, żeby i będziecie mi, będziecie mi dziecko utrzymywać. Widzowie będą mi utrzymywać dziecko. Mam nadzieję, że będzie was sporo, bo chciałbym dziecku też tak, pewny, pewny, pewny byt zapewnić. No ale nie no, takiej informacji się nie spodziewam. Mam nadzieję. Raszują mida. Papa, szoty. Pozdro.
Yeah.